Krzysztof Kaszubski, witam Państwa. Poranne pytania Radia Olsztyn. Naszym gościem jest Jerzy Szmit, były wiceminister infrastruktury i budownictwa, prezes Prawa i Sprawiedliwości w okręgu olsztyńskim. Witam serdecznie, panie prezesie.
Witam serdecznie.
Panie prezesie, od dawna działacze olsztyńskiego PiSu mówią, że trzeba zbudować drogę numer szesnaście. Apelujemy o rozmowy, które doprowadzą do opracowania najlepszego wariantu tej trasy, która pozwoli powstać w regionie tej drodze, tak aby region mógł się jak najszybciej rozwijać. To są pana słowa.
No oczywiście mało tego, że się z nich nie wycofuję, a wręcz przeciwnie, przy każdej okazji je podkreślam, powtarzam, bo rzeczywiście dokończenie budowy drogi szesnaście, mówimy dziś o tym odcinku między Borkami Wielkimi przez Mrągowo i dalej do Ełku, jest rzeczą niezmiernie istotną dla rozwoju warmińsko-mazurskiego, dla ludzi, którzy tutaj żyją, dla ogromnej większości, dla ogromnej większości będą tutaj same korzyści. I o tym po prostu trzeba mówić i nie możemy tutaj ulegać takim czy innym głosom, które mówią, że nie potrzebujemy tej drogi, że nam obecny stan jest dobry, albo, wym-, albo wymyślają jakieś zupełnie absurdalne argumenty przeciwko budowie. Musimy znaleźć ten wariant przebiegu, który przede wszystkim będzie funkcjonalny, będzie też możliwie mało ingerujący w przyrodę, która, a, która, która jest piękną naszą też wielkim skarbem. To wszystko można pogodzić, tylko musimy z wolą działać, że chcemy tę drogę wbudować.
Prasa nieprzeciwna, prasa, która jest przeciwna Prawu i Sprawiedliwości, dość wyraźnie powiedziała, że Prawo i Sprawiedliwość chce nieomalże na siłę wybudować tę drogę.
No, <laughs> powiem tak, no, ci, którzy są przeciwni, a, a to jest oprócz kilku y, wójtów czy burmistrzów, którzy tutaj wyrażają swój sprzeciw.
No to jest Ryn, Mikołajki, Mrągowo, Orzysz.
Tak, ale z drugiej strony też na przykład jest już chyba ponad dziesięć uchwał różnych samorządów powiatowych i, i, i miejskich naszego województwa, właśnie tej wschodniej części, które zaczynając od Ełku, e, które bardzo, bardzo wspierają budowę drogi i mówią w tym samym tonie, trzeba drogę wbudować, natomiast będziemy myśleli, w jaki sposób e, uczynić jej kształt możliwie e, optymalnym.
Doczekaliśmy się chwili, gdy ta trasa szesnastka, która jest drogą krajową, nie spełnia wymogów drogi krajowej, tak mówi doradca ministra infrastruktury i radny wojewódzki Paweł Czemiel.
No właśnie, to jest... Ja naprawdę tym wszystkim, którzy dzisiaj tak, e, którzy mają wątpliwości, może tak, bo ci, którzy są przeciw, to myślę, że oni zawsze będą przeciw, bo to już widocznie tak się nastawili i te argumenty, żadne argumenty nie trafiają, jak widać. Natomiast ci, którzy się wahają, są ciekawi, to naprawdę proszę, przejedźcie się <laughs> Państwo tą drogą, pojedźcie do Mrągowa, potem przez Mikołajki i dalej w stronę Orzysza. Czy rzeczywiście tak powinniśmy dzisiaj podróżować i czy to są, to jest te właściwe, właściwy sposób, czy ta droga spełnia jakiekolwiek dziś standardy drogi krajowej czy drogi ekspresowej, bo dziś jest to droga ekspresowa już formalnie.
No ale standard drogi krajowej spowoduje, że mnóstwo lasów zostanie wyciętych, że będzie ingerencja w środowisko naturalne, że będzie przejście budowane przez jezioro?
Znaczy, to jest tak, że my codziennie, codziennie wycinamy lasy, codziennie używamy przyrody. Z drugiej strony powierzchnia lasów w Polsce wzrasta i to przy budowie alternatywa jest taka, nic, nie róbmy dzisiaj nic, a to oznacza, że po pierwsze dostęp do tych terenów będzie coraz gorszy, będzie coraz trudniej nam dojechać do właśnie do Orzysza wspomnianego, właśnie do Mikołajek. I tym wszystkim, którzy dzisiaj, polecam może też Państwo, chociażby teraz w lipcu też przejedźcie się tą drogą, przejedźcie się do Mrągowa, jak ono dziś wygląda, jeżeli chodzi o, gdy jest trochę więcej ruchu, co się dzieje właśnie w Mikołajkach, gdy jest trochę, trochę więcej ruchu. No to jest, to, to są dopiero właśnie te zniszczenia, które dzisiaj ten stan powoduje, że nie ma wyprowadzenia ruchu z miasta, że wszystko musi przejechać przez miasto, cały, cały ruch, mówię na przykład o Mikołajkach. I to w Mikołajkach nie przeszkadza na przykład to, że kilka lat temu wybudowano <laughs> wielki hotel na jeziorze, czy stateczki, które z, ze strasznymi dieslami, które dymiącymi w sposób niesamowity wożą, wożą ludzi po jeziorach i tak naprawdę robią huk, śmierdzą ohydnie i to jakoś władzom Mikołajek, panu burmistrzowi nie przeszkadza. Jemu przeszkadza droga, która wiele z tych problemów właśnie by rozwiązała.
Panie prezesie, jednym z zarzutów, jeśli chodzi o budowę szesnastki, jest to, że Polska jako kraj nie potrzebuje za bardzo tej drogi. Bardziej jest to interes geopolityczny, bo to jest droga, na której zależy Litwie, Łotwie, Estonii, tak jak Via Baltica i Rail Baltica.
No, no to jest tak, to znaczy, że, że nie powinniśmy komuś, że powinniśmy robić na złość komuś, żeby sobie nie poprawić bytu. No to jest jakiś absurd. No my tą drogę chcemy budować przede wszystkim dla, dla mieszkańców Warmii i Mazur, przede wszystkim dla tych, którzy chcą do nas przyjechać, chcą tutaj prowadzić działalność gospodarczą, a też żebyśmy mogli się szybko, sprawnie i bezpiecznie poruszać między chociażby Olsztynem a Ełkiem. Czy dalej w, na, na zachód, na zachód w stronę, w stronę Ostródy, tak? No to, to są, to są dzisiaj te, te problemy, które musimy rozwiązywać. No mówienie, że jeżeli będzie droga, no to kto inny będzie czerpał z tego korzyści, jest po prostu absurdem. No to z drugiej strony może powiedzieć, no to rzeczywiście, to, to nie budujmy sobie, nie budujmy portów, bo przez porty e, też nie tylko polskie towary przypływają, ale przypływa import i u, e, <laughs> pomagamy importowaniu. No to są absurdalne argumenty i co ciekawe, no wysuwają ją często jakieś anonimowe grupy, bo, bo tutaj też zauważyłem, że jest jakaś taka grupa Ratujmy Mazury, jak, jak mniej więcej taka nazwa, która nie, nie opublikowała żadnego członka swojego, nie, ani nie można z nimi się skontaktować, ani, ani nie, nie ujawniają, kto to jest. No, żyjemy w państwie demokratycznym. Jeżeli ktoś zabiera głos publicznie, zabiera w ważnych sprawach, no to niech ma tą odwagę pokazać się, stanąć i powiedzieć, nazywam się tak i tak, mam takie i takie poglądy, co my czynimy od wielu lat, zbierając z tego pożytki, no ale czasami również mało przyjemne sytuacje.
Jest pan prezesem Prawa i Sprawiedliwości w okręgu olsztyńskim. No i wiemy już o tym, bo prezes Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, ogłosił jedynki w różnych okręgach w Polsce i ogłosił, że w pana okręgu Jedynką będzie profesor Wojciech Maksymowicz, który jest nominowany z Porozumienia Centrum, z Porozumienia Jarosława Gowina. No i to jest jakieś osłabienie chyba, jeśli chodzi o pana pozycję i pozycję Prawa i Sprawiedliwości, że nie działacz Prawa i Sprawiedliwości z okręgu olsztyńskiego jest jedynką na liście.
My tak absolutnie do tego nie podchodzimy. Jesteśmy partią polityczną, która, której cele są ogólnopolskie. My patrzymy jako partia na sytuację w całej Polsce. Olsztyn jest elementem tego. Kandydatura pana profesora Maksymowicza została zgłoszona, została przyjęta. Będzie, będzie liderował naszej liście. Myślę, że to w przyszłym tygodniu, w tym tygodniu, przepraszam, będą, będą ogłoszone całe listy. Myślę, że wtedy będziemy mogli zacząć tak naprawdę na dobre no, przygotowania do wyborów.
No i też można o pewnej słabości Prawa i Sprawiedliwości na Warmii i Mazurach powiedzieć, bo profesor Maksymowicz z Porozumienia został wiceministrem nauki i szkolnictwa wyższego, a żaden działacz w tej chwili Prawa i Sprawiedliwości nie jest w rządzie tutaj z naszego regionu.
No my się cieszymy, że, że będzie człowiek z Olsztyna, bo to zawsze będzie nam łatwiej w tych rządowych kręgach naszych spraw pilnować. To uważam, że to jest właśnie wzmocnienie. I my jakby nie działamy tak egoistycznie, że to komuś coś chcemy odebrać, czy, czy, czy komuś zazdrościmy. Nie, no po prostu działamy. Myślę, że ci ludzie, którzy dzisiaj z ramienia Prawa i Sprawiedliwości spełniają urzędy, pan, zacznę od, od pana wojewody, przez, czy, czy pan kurator, czy szereg innych osób, które pełnią, znakomicie się wywiązują ze swoich funkcji. I ja tutaj widzę ogromne wzmocnienie przez te ostatnie cztery lata Prawa i Sprawiedliwości, bo pokazaliśmy przede wszystkim, że potrafimy dobrze, skutecznie rządzić w interesie mieszkańców.
Prezes Warmińsko-Mazurskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Grzegorz Smoliński, pana kolega z Prawa i Sprawiedliwości, został odwołany ostatnio i mówi się o tym, że to za sprawą działaczy Porozumienia właśnie.
Tego nie wiem za, za czyją sprawą, natomiast y, uważam, że to jest bardzo zła wiadomość. Nie ukrywam, że, e, że gdy się o tym dowiedziałem, że takie zamiary są, to starałem się temu, nie tylko ja zresztą, e, jakoś zapobiec, no ale niestety taka decyzja została podjęta. No, pff, można tylko mieć nadzieję, że ona nie zaszkodzi funkcjonowaniu strefy i, i że osoba, która będzie w miejsce pana Grzegorza Smolińskiego, nie gorzej będzie wypełniała te zadania, które stoją przed prezesem strefy.
Czy walczy pan o przeżycie? Bo tak napisała jedna z gazet. Walczy pan o miejsce na liście wyborczej, że chce być pan na tej liście, ale szanse ma pan nieduże. No taki artykuł ostatnio czytałem.
Znaczy jest tutaj też w Radiu Olsztyn taki pan redaktor Adam Socha, który bardzo lubi ciągle mnie tam atakować przy różnej okazji i, i, i gdzieś tam ciągle mi jakieś tam szpileczki większe czy mniejsze wbijać. No ale jak, jak widzicie państwo, no jakoś żyję, mam się dobrze i uśmiecham się nawet, więc
Czyli nie walczy pan o przeżycie, tak?
No jak widać, no proszę, proszę sprawdzić, zobaczyć.
Czy będzie pan na liście w takim razie, która będzie ogłoszona prawdopodobnie we wtorek, najpóźniej w środę rano?
Kto będzie, kto będzie na liście, jaka będzie kolejność kandydatów, to wszystko jest ustalane w trakcie. Wtorek jest tym dniem, w którym będzie posiedzenie Komitetu Politycznego, który o tych sprawach decyduje, a, a do tego czasu ja o żadnych nazwiskach, o żadnych osobach, które oprócz ogłoszonych...
No bo listy są już tak zwane, nawet są określone jako fake newsy albo fake listy.
No, powiem tak, no są, są właśnie tacy dziennikarze, wspomniany Adam Socha, który sobie własne listy układa, nie wiem, ktoś mu to podpowiada, czy nie, no może, może, może po prostu ma taki, tak się nudzi tutaj w redakcji Radia Olsztyn i, i, i szuka jakiegoś takiego rozrywki przy układaniu list, ale Prawo i Sprawiedliwość swoje listy układa i, i to te będą start, to, to te będą <laughs> kandydowały do Sejmu ci ludzie, którzy będą na tych listach, które, na którym będzie podpis pana Jarosława Kaczyńskiego.
A pan będzie na tej liście?
To już pan Jarosław Kaczyński decyduje o tych sprawach. Ja o żadnych nazwiskach dzisiaj, gdy jeszcze nie ma, nie ma ogłoszonych, ogłoszonych kandydatur, to wypowiadał się nie będę. Są takie doświadczenia. Też bywało tak, że, że ludzie się już cieszyli, że będą kandydatami na takie czy inne stanowisko, potem życie potoczyło się inaczej. Są też tacy, którzy dzisiaj deklarują, że bardzo chętnie by z naszych list startowali. No to wszystko będzie.
No pan poseł Maciejewski z Kukiz piętnaście, nawet podobno szóstką ma być.
No to zobaczymy. No to, to ja, ja tutaj powiem tak, że, że tutaj nic nie mogę więcej powiedzieć oprócz tego, co powiedziałem. <laughs>
Dziękuję bardzo. To były poranne pytania Radia Olsztyn. Naszym gościem był Jerzy Szmit, były wiceminister infrastruktury i budownictwa, prezes Prawa i Sprawiedliwości w okręgu olsztyńskim.
Dziękuję bardzo.